Witam Cię bądź Was w drugim już odcinku z Tajlandii. Wyruszamy w kolejne piękne miejsce, czyli na Koh Tao, gdzie nie ma lotniska, dlatego promem dostaliśmy się na tę wyspę. Przed zameldowaniem zaczęliśmy od śniadania. Tosty z jajkiem sadzonym kosztują 80 tajskich batów, kawa za 60 tajskich batów, a moje tosty francuskie 120 tajskich batów. Ale wróćmy do miejsca, w którym się znajdujemy. Nazwa wyspy, Koh Tao, dosłownie oznacza wyspa żółwia w języku tajskim. Jest to nawiązanie do kształtu wyspy, a także do licznych żółwi morskich, które można spotkać w wodach wokół wyspy. Koh Tao jest jednym z najpopularniejszych miejsc do nurkowania na świecie. Czysta woda, bogata fauna morska i liczne szkoły nurkowe przyciągają turystów, którzy chcą zrobić certyfikat PADI lub nurkować w pięknych, podwodnych krajobrazach. Czekając na pokój, poszliśmy na obiadek i za taki sok ze świeżego mango płaciliśmy 75 batów. I mamy pad thaia za 95 batów, zupkę to jest tajska z kluskami za 100 batów i u mnie zupa kokosowa ze świnką 140 tajskich batów. Zameldowaliśmy się. Jedna noc kosztowała nas niecałe 90 zł od osoby i nasz nocleg znajdował się tuż przy porcie. Kawka z 7-Eleven oczywiście, chociaż tutaj na Koh Tao ma inny smak niż w pozostałych 7-Eleven. Jest bardziej gorzka. No akurat chciałam Wam pokazać, że ciężko jest przejść, a tu akurat pustki. I moi drodzy, szykujemy się, idziemy szukać masażu. Chyba zdecydujemy się na masaż tajski. Też nie powiedziałam, jak moje wrażenia co do pociągu. No nie ukrywam, że praktycznie noc była nieprzespana, ponieważ lokatorka nade mną nie wchodziła przez drabinkę, tylko jakoś przez środek i ściągała środek mojej kotary i to tak z dwa razy miałam taką sytuację, że śpię, śpię i nagle światło, to wiecie, miałam zawał. No i jeszcze tam doszła moja wyobraźnia, to, że mi się przypomniało, że Przemek mi wspominał, że zdarzają się robaki w pokoju, to jest tutaj nic szokującego. No więc praktycznie nie spałam. Dlatego stopy obdarte i zmęczona ja. Czekamy na masaż.
Jeśli po tych wakacjach nie zamienię się w mango, to powiedzenie jesteś tym, co jesz, nie jest prawdziwe. No i tutaj zależy nam, by masaż odbył się na tarasie, dlatego zapytaliśmy o tą możliwość. I chyba tajski. No to porozmawiajmy o wrażeniach, bo ja na pewno jestem zadowolona. Jak widzicie, jestem mega też poczochrana.
No też, ale...
Nie ukrywam, że nie lubię, jak mi się dotyka <laughs> włosów, grzywki, tak mnie czochrała, że po prostu mam nadzieję, że nie będę miała problemu z rozczesaniem włosów. Świetnie w ogóle z zestawem skokowym, zgięcie grzbietowe, podeszwowe. To mi się bardzo, bardzo podobało. Nie ukrywam, że liczyłam, Przemek, na to, że ona mi wejdzie tymi kulosami na plecy. Gdzieś jakieś takie miałam wyobrażenie tego i nawet tak chciałam.
Ale mnie mocno tutaj u góry to mocno przylipało.
Ale weszła mi stopami na pewno na pośladek. Kosztowało nas to za godzinkę 300 batów, ale no kawał dobrej roboty zrobiony. I w ogóle ona też. Ona po tajlandzku, ja po angielsku. Ja nie wiem w ogóle, o czym my rozmawiałyśmy. No ale fajnie, polecamy. Najczęściej tutaj napotkanym zapachem będzie zdecydowanie palona marihuana, która jest tutaj legalna. Bardzo dużo osób sobie chilluje, bo dziewczyna się bujała na huśtawce i paliła. Czyli pełen chill out. Najlepszą kaczkę na Koh Tao i w ogóle w Tajlandii znajdziecie w tym miejscu. Już później nie mogłam odnaleźć zbliżonego smaku. Porcja kaczuszki za 200 batów. Grzeszymy banan, karmel, banan Nutella, pancake'i. Opinia 5.0 w internecie. Także no jesteśmy ciekawi, co pan stworzy. Wyspa znana jest z niesamowitych plaż, takich jak ta, która jest moją ulubioną i szczerze mówiąc mogłabym tylko i wyłącznie na niej spędzać czas na Koh Tao. Wypożyczyliśmy u nas furę 250 tajskich batów i zalaliśmy sobie za stówkę paliwa z dwóch buteleczek.
I tu mamy, co tam mamy w sumie? Dwie połówki kanapki z kurczakiem barbecue za 160 batów, tak? I u mnie mamy goferyka z bekonem, również za 160. Patrzcie, jaka klimatyczna pralnia. Zostawiamy tu pranie, mamy do odbioru jutro. Aha, i wyszło 50 batów za kilogram, u nas się uzbierało 115 batów. Odebraliśmy właśnie pranie, pięknie poskładane i nawet z rabatem. Jednak nie 115, a 95 batów.
Zapraszam.
Na naszej plaży jest zdecydowanie najlepiej, dlatego nie szukamy już innych plaż, zostajemy na swojej. I coś tutaj się od wczoraj nagrywa. Nie wiem, jeśli ktoś wie, to dajcie znać, bo się zaciekawiła nas ta ilość kamer. Moi drodzy, trochę nerwowo się zrobiło, bo w rozmowie między nami wyszło, że przeoczyliśmy jeden nocleg. I uwierzcie mi, nie jest wcale tak łatwo ze znalezieniem. Na bookingu zostały może 3 oferty i to w cenach kosmos, ale na szczęście nasz właściciel miał miejsce i ponadto przed chwilą myśleliśmy, że zgubiłam pieniądze, ale się znalazły. Także idziemy na kaczuszkę i zaraz Wam pokażemy, bo chyba też weźmiemy zupę sobie z kaczuszki. Kaczuszka jest tutaj fenomenalna, jesteśmy ponownie w 9,95 i taka porcja 80 batów, czyli 9,80 zł. W Polsce słychać świerszcze, w Tajlandii prąd. Jak wygląda Koh Tao nocą? Imprezowo, świetlnie, wesoło. To jest Koh Tao wieczorem.
Ale Koh Tao nocą to także możliwość zrelaksowania się, wykupienia sobie masażu. I dużo osób też decyduje się na tatuaż kijem bambusowym. I ja nie należę do tych osób. I kolejny dzień. Dzisiaj idziemy na wycieczkę łodzią ze snorkelingiem. Nie wiem, jak to się wymawia. Także będzie pływanie z rekinami i zwiedzanie różnych innych wysp w okolicy Koh Tao. Kupiliśmy wycieczkę za 550 batów, czyli około 66 zł od osoby. Oczywiście patrząc na kurs, który jest teraz. Generalnie firma też oferuje odbiór z miejsca, w którym nocujecie. My mamy dosłownie minutkę, więc idziemy na nogach i pokażemy Wam, jak taka wycieczka się odbywa. Póki co jesteśmy świetnie zaopiekowani. Naprawdę tutaj mamy takiego swojego pana, gdzie krok po kroku nam wszystko tłumaczy, podpisuje, wyjaśnia. Także no, wygląda to naprawdę dobrze. I nasza jest, aha, no jest podpisana. Oxygen. Nawet można sobie zjechać, zeskoczyć, a nawet i wejść na wyższe piętro. Przystanek pierwszy, Nang Juan Island, czy jakoś tak. Jest możliwość do kupienia za 250 batów wejścia na właśnie tutaj na tą prywatną wyspę, co też uczyniliśmy. Z takich ciekawostek na tą wyspę nie można wnosić plastikowych butelek, torebek, butów wodnych i za latanie dronem grozi kara 2000 batów.
Słuchajcie, kolejna przygoda za mną. Podczas nurkowania jakoś wlała mi się maseczka, tak, wlała mi się woda do maseczki, zaczęłam panikować. I w trakcie dystansu, bo byliśmy w połowie wody, żeby można było gdzieś dopłynąć, rozwiązały mi się także majtki. Więc jedną ręką trzymałam sobie majtki, żeby ich nie stracić, drugą walczyłam o życie. Rada mojego Przemka bezcenna brzmiała: puść pasek. Ciekawa jestem, co ja bym robiła <laughs> przez najbliższe 4 godziny na tej wycieczce bez majtek. No po prostu złote rady mojego chłopa. Generalnie bardzo fajna organizacja, odhaczają na liście dwukrotnie, czy jesteś, czy wszedłeś do odpowiedniej łodzi. No naprawdę zaopiekowani jesteśmy bardzo. Na dole mamy wodę, kawkę, tu mamy jedzonko przykryte, talerze z boku. To wszystko oczywiście mamy w cenie zakupionego biletu. To są talerzyki. Elegancko. Wzięliśmy wszystkiego po trochu, w tym jedna może być bardzo spicy, ale ostrzeżono nas, także próbujemy.
Dobra, to ma być.
Zaraz mi wypali paszcza. Ładnie za ostre. Jedzenie było naprawdę pyszne i czas na drugi przystanek, czyli Mango Bay. Popływaliśmy, o ja nie włożyłam mikrofonu. Popływaliśmy, ponurkowaliśmy, rybki zobaczone i kolejny przystanek chyba Lighthouse. Co robisz? A, sprawdzasz, czy wyschło. Zalał, tak no. Jednak kolejnym przystankiem będzie Hainwong Bay. Ten lighthouse był w ofercie albo Mango Bay, albo ten lighthouse, więc idziemy już w tym kierunku Hainwong Bay. Słoneczko wychodzi i zapowiada się dobrze. Za dużo widoczków teraz nie było, ale wypiliśmy sobie kawkę, dostaliśmy owocki i kolejny przystanek tuż przed nami. Okej, i jesteśmy po wycieczce. Naprawdę bardzo Wam polecamy tą firmę. Świetna organizacja, naprawdę. Dawno nie widziałam tak dobrze zorganizowanej wycieczki. Nie brakowało nam kompletnie niczego. Były żółwie, a no właśnie nie było rekinów. Była jedna plaża, ale przez zanieczyszczenie wody, też złą przejrzystość, po prostu się nie zatrzymaliśmy. Ale mamy też namiary od znajomych i właśnie od tej firmy, gdzie możemy spotkać baby sharki, które są tuż przy brzegu, także może jutro się uda.
No i cóż, ogarniamy się, zaraz idziemy na miasto. Przemek poszedł po torebkę ryżu, żeby uwolnić wilgość z urządzeń. Nie wiem, czy wiecie, ale tutaj też wierzy się w karmę i naprawdę tym razem też karma wyprzedziła coś głupiego, co chciał zrobić i od razu go dotknęła, ale mamy niektóre urządzenia zalane. Tak więc czekam na Przemka i zaraz jakieś dobre jedzonko będzie. Ale numer pani z menu dała nam od razu notatnik, także przyjmuję pana zamówienie. Co pan sobie życzy?
No jeszcze nie wiem.
No jeszcze pan nie wie, no to ja przyjdę za chwilkę. Napisane przyjęte. I mam nadzieję, że będzie tak samo dobre jak przy Wat Po Green Curry. Nowa fura i lecimy. Coś, co zobaczyliśmy tutaj, a nie widzieliśmy w Bangkoku, to na pewno ściąganie butów. Przed restauracją, chodząc na przykład na recepcję do naszego hotelu, też się z tym spotkaliśmy, że jest prośba o ściąganie butów przed wejściem. Tu nawet strój syreny można kupić. Chcesz być syreną, będziesz syreną. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, był taki fragment, gdzie taka pani jechała na takim motorku z takim wielkim koszem z boku. Oni normalnie kończą swoją pracę i z tym całym sprzętem sobie jadą. Śmiesznie to wygląda. <laughs> Ale jakie praktyczne. Nie ma ruchu, zmieniasz miejsce. A co do cen, naleśnik, dajmy na to. Mango cynamon 5,95 zł. Tu to można żyć. Backpackersi wracają do gry. Troszeczkę przeziębieni czekamy na nocny prom, który zabierze nas dalej, ale póki co poprosiliśmy o zostawienie plecaków na recepcji, oddaliśmy pokój i jedziemy zobaczyć Baby Sharki. Nie dziwię się, że wczoraj tutaj ominęliśmy ten przystanek na wycieczce. Mam nadzieję, że to widać, ale ta woda No, nie jest zbyt czysta. Chyba nie zobaczymy Baby Sharku. Nie. I to jest kolejne potwierdzenie, że plaża obok nas, czyli ta znajdująca się tuż obok portu, no jest najlepszą plażą na Koh Tao. Tutaj nie ma dostępu do tej wody, ciężko jest wyleżeć na takim słońcu. Woda jest naprawdę brudna, zanieczyszczona, nie ma baby sharków, które nam tak polecano zobaczyć. Także poprosiłam Przemka, abyśmy niebawem zmienili miejscówkę, bo po prostu uważam, że szkoda czasu, to jest nasz ostatni dzień na Koh Tao. A jest może jeszcze kilka punktów, które zdążymy przed nocnym promem zobaczyć. Przyjemne miejsce. Jeśli chodzi o jedzenie, no tutaj mojej rekomendacji nie będzie. Chyba mówi, że nie chcecie na ostro, my nie powiedzieliśmy i po prostu, no jak dla mnie nie dało się tego zjeść. I to mi odebrało całą przyjemność z jedzenia. I co, Paweł fajnie nam polecił?
Fajnie.
To go pozdrowimy, co?
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy go. Bardzo fajnie. No, tutaj jest naprawdę genialne miejsce. Zamówiliśmy kokosy i czekamy sobie w tych pięknych okolicznościach przyrody. Można także sobie wejść schodkami na górę i również tutaj napawać się tymi pięknymi i wyjątkowymi widokami. Jak już jesteśmy przy pozdrowieniach, to mam nadzieję, Kasiu, że oglądasz to ze swoimi chłopakami i że będziecie kiedyś mogli wspólnie być w tym cudownym i moim zdaniem chyba najpiękniejszym miejscu na Koh Tao.
Bardzo, bardzo Wam polecamy. Pyszne jedzenie. Green curry poprosiłam, żeby nie było ostre i nie jest ostre. Nie wiem jeszcze jak te bananowe kuleczki. Ale tutaj coś na zasadzie pad thaia, tak? Ale to nie pad thai. Nie wiem co to.
Yellow noodle, coś tam.
Yellow noodle coś tam. Ale naprawdę pycha.
Byłem sobie w zębie.
To jest mój numer 2. <laughs> No Przemek! To jest mój numer 2 z deserów. Pierwszy to oczywiście mango sticky rice. To jest jakiś banan, nie wiem, czy to mleczko kokosowe, czy karmelowe. Ale powiem wam, genialne. Nie wiem, czemu to ma tak mało opinii. Od razu daliśmy opinię, bo bardzo fajne miejsce. Może jedyny minus to, że przy ulicy jest troszeczkę głośno, ale warte jest to tego jedzenia. Fenomenalne jedzenie. Fenomenalne, fenomenalne. Przebrani w toalecie ekskluzywnej restauracji. Idziemy dalej. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Kop Kunka. I widzimy się na nocnym promie.